Targi Remadays dobiegły końca. W tym roku firma Falter wystawiała się na nowym stoisku, który znacząco wyróżniał się spośród innych stoisk. Naturalne, surowe drewno w połączeniu z wiszącymi wydrukami stwarzało przyjemną, ciepłą atmosferę. Na stoisku można było zobaczyć materiały ze wszystkich naszych grup produktowych. Począwszy od mediów dla drukarek pigmentowych, przez podłoża dla drukarek solwentowych, UV, lateksowych, aż po papiery dla suchych labów. Podłoża obejmowały materiały papierowe, kanwasy czy też folie winylowe. Przedstawialiśmy nowe produkty, te, które dopiero wprowadzimy, jak i te już wprowadzone. Jednym z takich produktów była włóknina o nazwie Non-Woven, która jest syntetycznym materiałem o strukturze kanwasu, idealnie nadającym się do nabijania na blejtram, tworzenia tapet, czy też szycia toreb i opakowań prezentowych. Dzięki możliwości druku na wielu rodzajach drukarek materiał ten jest idealnym rozwiązaniem do tworzenia indywidualnych i niepowtarzalnych wzorów i obrazów. Oprócz mediów do druku można było zobaczyć drukarki firmy Canon z serii Pro oraz nową serię TM255 wraz ze skanerem, przeznaczoną dla zastosowań CAD-GIS. Można było porozmawiać z naszymi przedstawicielami i dowiedzieć się, jakimi cechami wyróżniają się przedstawione modele drukarek, poznać zasady doboru nośnika do rodzaju zdjęcia, czy też wydrukować swoje zdjęcie bezpośrednio na stoisku.